Zdecydowanie do cięższej kategorii, 75 kg. I w czerwonym narożniku Jakub Kasprzak, Boks Poznań, a jego przeciwnikiem Piotr Arnista, BKS Tiger Łomża. No ciosy już powinny ważyć swoje, bo jednak 75 kg to już jest solidna waga. Pojedynek numer 5 serii popołudniowej.
No to już prawdziwi mężczyźni, 75 kg, waga średnia.
No tu już głaskania nie będzie.
To już każdy cios troszeczkę waży.
Bardzo energetyczny początek, zwłaszcza Arnisty. Od razu na początku kask płota figla.
Nie jakieś tam problemy ma z kaskiem właśnie Arnista tutaj widać było, już poprawiał kilka razy ten kask.
No miejmy nadzieję, że już przerw nie będzie, że sprzęt wytrzyma. No i że bokserzy też wytrzymają dobre tempo. Ładny lewy sierp na dół w wykonaniu boksera w czerwonym kasku, czyli Jakuba Kasprzaka.
Oj, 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 teraz tutaj naprawdę Kasprzak bardzo piękne akcje przeprowadził, szczególnie na dolne partie wyjście sierpami na górę.
No takie akcje już trochę techniki wymagają. I świetny, szybki lewy sierpowy Kasprzaka na górę.
I kolejny bardzo mocny cios na dół
A! Aż tutaj było słychać.
Kasprzaka. Poprawka prawym sierpem na górę i jeszcze jeden.
Nie jest monotematyczny Kasprzak, bo raz uderza na górę, raz na dół. Ciężko spodziewać się, w które miejsce zada cios. No i Arnista chyba po takim początku dość energetycznym teraz zaczyna tracić koncepcję na tę walkę.
Nie te ciosy naprawdę zrobiły tutaj duże wrażenie już w pierwszej rundzie na reprezentancie Tigera Łomża.
Moim zdaniem tutaj i sam Kasprzak wyciągnął wnioski z pierwszej części pojedynku, że musi troszkę zmienić styl i tymi akcjami tutaj w drugiej części rundy zdecydowanie podkreślił swoją wyższość w tym pojedynku.
No podoba mi się styl boksowania Kasprzaka. Te ciosy mają swoją wymowę, mają swoją wartość, to nie jest takie delikatne klepanie, tylko faktycznie każde uderzenie ma siać spustoszenie. A Arnista ciężko oddycha. Ale właściwie nie ma się co dziwić, no bo tam przynajmniej 5-6 takich uderzeń było solidnych.
I kolejny bardzo mocny lewy hak na dół i jeszcze jeden.
Umie znaleźć miejsce Kasprzak. To jest duża umiejętność. I raz jeszcze lewy na dół, prawy na dół. No Arnista stara się, idzie do przodu, robi co może.
Ale mówiąc popularnie, Kasprzak go składa, składa. Coraz bardziej chowa ten dół Karnista i
No ale nawet zwróć uwagę, że te uderzenia Arnisty, no one nie mają takiej wymowy jak Kasprzaka. Nawet jak trafi, no to jednak nie czuć tego powera, tej siły. Twarda walka od samego początku, no i pewnie do samego końca tak to będzie wyglądało.
no nie odpuszcza Karnista absolutnie, ale to tutaj jest to dowód na to, jak dużo może młodzież, chociaż teraz Kasprzak kolejnymi ciosami bardzo mocnymi, a Karnista w swoim żywiole i non-stop atak. Nie patrzy nawet, gdzie uderza, byle tylko ruszać rękami i prze do przodu na Kasprzaka.
No ale stanął przez chwilę Kasprzak. Być może potrzebował złapać drugi oddech.
Ale nie daje się zamknąć w narożniku Kasprzak i koniec drugiej rundy. Dwie fazy miała ta druga runda.
No na pewno troszeczkę niższa wygrana punktowa niż w pierwszej, ale jednak Kasprzak w tej drugiej rundzie też podkreślił swoją wyższość i po dwóch rundach prowadzi na punkt.
Początek dobry. Pierwsza walka wagi 75 kg. No moim zdaniem całkiem udane otwarcie tej kategorii wagowej.
Bardzo ciężko oddycha Arnista, no ale nie ma się czemu dziwić, bo naprawdę zainkasował parę potężnych bomb.
No i druga sprawa, że cały czas idzie do przodu, no też kosztuje to jednak sporo sił. A Kasprzak właściwie no nie wygląda na zmordowanego. Rzucił się bardzo szybko do odrabiania strat Arnista. A Kasprzak powinien wrócić do tej taktyki obijania tułowia przeciwnika. No nie jest już.
No naprawdę, naprawdę podziwiam tą odporność i chęć woli walki, jaki prezentuje Arnista.
No wydawało się, że już będzie rękawami oddychał w tej trzeciej rundzie. A tu jednak nic, nic z tego. I wcale nie jest to łatwa runda dla Kasprzaka. No jednak to wysokie tempo też na Kasprzaku chyba zrobiło wrażenie, bo nie jest już tak dynamiczny.
No tutaj ta trzecia runda naprawdę ciężka szkoła życia dla Kasprzaka,
No jeszcze wprawdzie to nie jest matura, ale taki przedmaturalny egzamin.
ale matura próbna na pewno.
<laughs> Próba charakteru, to na pewno.
No i koniec trzeciej rundy.
No za wielką ambicję tą rundę dla Arnisty, ale wydaje mi się, że dwie pierwsze rundy przesądzają jednak zwycięstwo reprezentanta boksu Poznań. Niemniej jednak jest to nasze odczucie, znaczy moje, absolutnie. Czekamy na werdykt pięciu sędziów, którzy punktowali ten pojedynek.
No w mojej ocenie też jednak mimo wszystko Kasprzak za te dwie pierwsze rundy. Zwłaszcza za pierwszą, bo tam kilka świetnych akcji na korpus.
W walce w wadze do 75 kg jednogłośne zwycięstwo na punkty odnosi Jakub Kasprzak, Boks Poznań.
No tym razem trafiliśmy słusznie z Kasprzakiem, sędziowie też nie mieli wątpliwości. 5-0. Boks Poznań dalej w grze.
No ale pojedynek na pewno mu się podobać. Również wielkie, wielkie brawa dla Arnisty za naprawdę hart, nieustępliwość i wielką, wielką wydajność i kondycję, którą tutaj nam zaprezentował.
No przyjechał po zwycięstwo, zrobił co mógł. No okazało się, że tego dnia akurat Kasprzak jest po prostu sportowo lepszy, ale nie można mu.
Ale trafił na lepszego, no niestety.